Hej, cześć, siema, z tej strony Wujek Pro 112, a dzisiaj ze mną jest...
Red Devillo!
Dobra, i gramy na serwerze o IP, IP będzie w opisie, gramy na serwerze Survival plus frakcje. Jeszcze nie zrobiliśmy sobie gildii. Szkielet.
Strzelał ciebie szkielet.
Jeszcze nie zrobiliśmy gildii, dopiero zaczęliśmy, kliknęliśmy losowe kordy. I akurat teraz szukamy sobie miejsca, pomyślałem sobie, że czemu nie, może nagram. To nagrywam. I właśnie, ej, jest węgiel.
O, zbieramy.
Aha, dobra, dropi ze stone'a.
O, czekaj, widzę coś.
O, złoto.
Skrzynki! Mam skrzynki. Ja!
Co w niej?
Węgiel, pochodnie, kobel, zwykłe rzeczy. Zajrzyj.
Ale patyka wezmę, pochodnie też wezmę i... O, gunpowder.
Weźmy w ogóle skrzynię. O, faktycznie.
Chcesz, żebym wziął? Dobra, biorę skrzynię.
Dobra, spadamy stąd, bo tu może ktoś przyjść zaraz.
No. Dobra, trzeba znaleźć sobie jakąś miejsce. Czekaj, coś... Co tu robił piaskowiec?
Trzeba będzie znaleźć jakieś miejsce i trochę pokopać stone'a, żeby wydropiły jakieś.
Ej, tutaj jest drewno. Jolo.
Co?
No drewno sobie leży.
No też pewnie tu ktoś mieszka. Dobra, idziemy.
Dobra, trzeba znaleźć te... Nie, tam się wracamy. To tam, w tamtą stronę.
Nie, tam. Tak dla jasności, przed chwilą tam byliśmy i spotkaliśmy tam dwóch diaksowych gości, więc
O. Tak, cali enchantnięci, a my dopiero początkowe rzeczy. Woleliśmy się nie wbijać na nich.
wszystkie itemy są startowe.
No.
To wszystko jest w kit start, który dostaje się automatycznie.
Kurde.
Co, nie można rąbać drewna?
Nie można. Ej, co my się do spawna zbliżamy? To gdzie tak?
Poczekaj, patrz, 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 jest świnka.
O, tutaj już można. Tam... Idę, tak blisko spawna nas przeteleportowało.
Nie no, wątpię, żeby były losowe kordy tuż przy spawnie.
Ej!
Ty patrz!
Endery.
O ja! Tam są jakieś... Ty tu ktoś se...
Skrzynka.
Możesz mordę.
Au.
Ty uważaj na zombiaki, już słyszę.
Nie da się, lolowie. Gildia.
Aha, spoko.
Napadnięta gildia.
Dobra.
Drewno deski. Ohoho. Dobra. To tutaj na pewno nie zostaniemy.
Dobra, chodź, idziemy. Idziemy stąd. O, patrz, patrz. Tutaj są mućki, trzeba mućki zabijać.
O, dobra.
Mogą się później przydać do jakichś itemsów.
Ja bym zrobił sobie bazę pod wodą, bo wkopał się gdzieś, bo można łatwo stone'a.
To poczekaj, poczekaj na mnie, to ja ukradnę jeden włas.
Tylko drewna nie mamy.
Włas jeden obczaję.
Jaki włas?
No zaczekaj na mnie, to ja się tu wracam do tej gildii.
Kośnik, okej. Czekaj, F, C, A, T. Jak gildia może się nazywać?
Nie wiem. Dwa koksy. <laughs>
Nie, bo potem będziemy jeszcze dodawać obce osoby.
No to... Ziomki z Biedronki. <laughs>
Czekaj, może...
Chodź. Nie zajmuj się tutaj gildią.
Szybko, szybko, szybko!
Ty, bo się nocka robi. Czekaj, tutaj widzę, tutaj... O, zombiaka widzę.
Thunder. Jest, mam gildię. T ukośnik F E. Masz, inwnąłem cię. Przyjmij.
Ja...
Drzewno.
Ej, weź, zapomniałem komendy na potwierdzenie.
F I O N
Jeszcze raz.
F I O N
No.
Dark, Dark z dużej, ale nie trzeba. Dark Thunder.
Dobra, jestem.
T ukośnik F oficer. Masz oficera. Co?
Nic mi się nie pokazało.
Oficer. Oficer.
Dobra, ustawiłeś tutaj gildię?
Nie. Po prostu zrobiliśmy, żebyśmy nie mogli się bić.
To dobrze. No to trzeba znaleźć miejsce na F-Homa.
No, czekaj. Tutaj jest drzewno.
O, fajnie. Dobra, trzeba iść po drewienko.
Drzewno, drzewno. Powiem ci taką fajną ciekawostkę. Wiesz, że kamienny miecz bije szybciej drzewno niż drewniana łopata? Pff, drewniana siekiera, sorry.
Dobra, na razie musimy zrąbać te akacje i później... Pod tobą jeszcze jest. O.
No, to skop.
Musimy na razie rąbać te akacje, a później obczajmy jakieś dęby.
Fuck, te akacje są wszystkie
Poczekaj. Ja tu parkuruję.
ścięte. O, chodź, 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 chodź.
To co ty tam masz? O lol! Ty co tam jest?
Nie wiem, czy...
Widzisz tego piecyka?
Ta, widzę, tam są skrzynki, ale pewno czyjaś gildia. Bo mi chodzi o podwodę. Strasznie głęboko.
No, widzę te skrzynki. No ja bym nie chciał tutaj tak pod gildią. Jak wejdzie któryś do wody, zobaczy jakieś wejście i dopiero będzie. Gdzie ty jesteś?
Umieram.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Na serio, szybko! A!
Co?
A!
Co?
A! Szybko! O, fuck!
Ej, no weź, serio tutaj zostajemy?
No?
Posrało cię?
Nie.
Ty, jakiś diaksowy za tobą poleciał.
Mhm.
O ja, idzie do ciebie.
You can't hurt members in your faction. <laughs>
Ej, otwórz to!
Fuck, fuck, nie mogę.
Nie!
Fuck, dedniesz.
Woda się nie
Utopił się.
<laughs>
Seriously. Dobra, masz, były tu jakieś icy?
TPA. Ta, moje TPA.
O, fajne miałeś.
Przyjmij, a nie!
Poczekaj, bo ja tu zaraz też dednę. Zostawiłem połowę iców. Dedam! Ja! Dobra, wynurzyłem się. Czekaj, już cię tepam.
Szybko!
Poczekaj, tutaj trzeba jakiegoś kobla obczaić i schody.
A gdzie są moje itki?
Tam na dole. Ja właśnie obczajam kobla na schody. O fuck. Piasek mnie strollował. <laughs> Poczekaj.
A po co kobl na schody?
Czekaj, wyrzucę ci to, co twoje.
Ej, daj mi siekierę. Czy zabrałeś mi <gasps> moje itemy? Może tak, byś mi zbrojkę wyrzucono. No.
Creeper za tobą.
Slodziak. Slodziaczek.
Dobra.
Ej, gdzie jest mój hełm?
Nurkuję. Czekaj.
No chodź, creepu. Wypierdalaj. Bum. Przytulas. Uść!
Ja miałem jedną bańkę.
Ale mnie wypierdolił.
<laughs> Nie było tam żadnego hełmu.
Myślałem, że ja go przytuliłem. Myślałem, że on nie wybuchnie. Głupi zielony ogóras. Znaczy, wiedziałem, że wybuchnie, ale myślałem, że nie zada mi obrażeń w wodzie.
No to jest gildia.
A to jest shop.
U, enchancik.
Bez enchantu. Okradzione.
Nie można. Zabójca 32. Jakiś klejmowany teren. Dobra, chodź stąd.
Dobra, nie robimy się tutaj, pierdolę.
No tutaj to jest za głęboko. Musimy...
Nie to, że za głęboko, tylko po prostu umarłem.
Poza tym to jest gildia i umarłeś. <laughs>
Zrobimy gildię w ścianie. Co nie zmienia faktu, że tak będzie.
No dobra, możemy zrobić gildię w środku góry.
Spierdolę.
Whatever. Ja mam dużo kobla.
Nie jesteś takim parkurzystą jak ja.
Słuchaj, spałem na krawędzi łóżka, więc wiem, co to parkour.
<laughs> Jest! Miejsce, gdzie możemy się wybudować.
Gdzie cieniasku? A, tutaj. Wow, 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 wow.
O.
No całkiem, całkiem. Wow, ta wyspa. Widzisz tą wyspę? Z tą jaskinią?
No.
Ja bym tam pod ziemię wszedł.
Nie.
Tutaj w ścianę się kopiesz?
No.
No dobra, to zaczynamy budowę. Tylko nas... Czekaj, postawię tu pochodnie.
Dobra. Ej, 10 minut się już ten nagrywa. Powoli trzeba kończyć.
Da!
Poza odcinkiem coś tam zbudujemy, nie bójcie się. Pokażemy wam, oprowadzimy was.
Nie będzie lipy. <laughs>
Link IP w opisie.
Link do serwera w opisie, tak.
Link.
Ech.
IP do serwera w opisie.
Tak. O, Emerald.
Żegna się z wami WujekPro112 i...
Devillo się ma.